Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę wam poradnik do import export, jak ten biznes działa, jak zarabiać na tym biznesie, jak zarabiać miliony. Gdy nagrywam ten film na kanale, to jest y, premia przez ten tydzień na import export. Przez wiele lat nie było premii na import export, więc dla tej premii właśnie postanowiłem nagrać was, dla was poradnik, bo widziałem, że dużo osób nie zna tego poradnika, jak zarabiać na import export, jak ten biznes działa. Dlatego dla was chcę pokazać, jak ten biznes działa, jak trzeba zarabiać. Więc wszystko wam pokażę od, od początku. Na samym początku musicie wydać pewne inwestyc- inwestycje. Potrzebujecie oczywiście biuro, to jest podstawa. Akurat gdy nagrywam, oczywiście jest też premia na import export i również są zniżki na magazyn na import export i biura. Gdy macie dużo kasy, to możecie kupić te biura te droższe, a gdy jesteście biedni i macie mało pieniędzy, to kupcie sobie te, te najtańsze, właśnie ten zachodni Maze Bank. Stroje nie ma znaczenia, jaki personel, nazwa organizacji, słowa broń, tego nie musicie kupować. Jedynie co wy y, mogliście sobie kupić, to mieszkanie. Bo dzięki temu, jak kupicie mieszkanie, y, przez menu interakcji możecie sobie dać odrodzenie i dzięki temu bardzo szybko, jak zmienicie sesję na odrodzenie Maze Bank, właśnie akurat na biuro, możecie się pojawić na, już na nowej sesji na Maze Banku. Więc to wam polecam kupić mieszkanie. A dobra, a teraz przejdźmy do magazynów import export. A i żeby była jasność, w biurze y, pojazdy kradniecie, a w magazynie sprzedajecie, bo dużo o tym osób nie wiedziało, się pytało mnie, gdzie się sprzedaje, gdzie się kradnie, więc akurat mówię, w biurze się kradnie pojazdy, a w magazynie się sprzedaje. No i wchodzicie do komputerka w biurze, w laptopa, yy, magazyn, pojazdy eksportowe i tutaj wchodzicie ma, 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 magazynów. No to widzicie, macie zniżkę też magazyn w tym tygodniu, akurat kiedy to nagrywam. Yy, ogólnie tak, nie polecam wam kupić w tych dokach, bo to jest daleka droga. Yy, tutaj też tak słabo. Tutaj przy tych dwóch, właśnie akurat na Davis, akurat też nie polecam, bo tam są te gangi. Ale akurat też fajny magazyn, ale niestety są te gangi, nie? I one wam uszkadzają pojazdy. Ten magazyn byłby spoko, ale ten Lem Lemesa jest naj, to jest najtańszy magazyn, ale też ma fajny dojazd i tak dalej. Ale niestety tam są te gangi i też wam uszkadzają, uszkadzają pojazd. Dlatego wam polecam kupić magazyn, który ja mam. Widzicie, tam na, na zielono, zielony trójkącik. Ten magazyn jest mega, mega O P. Jest bardzo fajnym, fa, fajny ma dojazd, ma fajną, płynną, płynną, prostą drogę. Jak musicie zobaczyć, widzicie, pokazuję wam na, na, kurso, na kursie, że naprawdę prosta linia jest, więc polecam wam kupić ten magazyn, to ja mam. On jest mega fajny. No i okej, gdy kupiliście biuro, gdy kupiliście swój pierwszy magazyn, to po prostu namierzacie swój pojazd pierwszy.
No i po namierzeniu pojazdu trafiła mi się dana pojazdu T dwadzieścia, marka samochodu, wartość wysoka i tablica, tablica rejestracyjna. Jak widzicie. I chodzi o, o co chodzi. Jak, jak o to, że o tym wiecie, większość wie, wartość wysoka to jest najbardziej wartościowy pojazd. Bo są trzy klasy, jest standardowa, średnia i wysoka. Wysoka jest najbardziej, najbardziej wartościowa. I dlatego warto zbierać wysokie klasy. I akurat yy, gdy namierzacie pojazdy, no to namierzanie pojazdu jest losowe. Ale można zrobić taki trik, taką blokadę, która może zablokować standardowe i średnie, które wam się nie, nie wytropiły. Żeby, by, żeby wam tylko losowało tylko wysokie klasy i wam pokażę, jak, jak to trzeba zrobić. A na razie dostarczam sobie te, te, T dwadzieścia do magazynu. I widzicie tutaj, kradniecie pojazd, dostarczacie magazynu, no bardzo proste. Do, dojeżdżam do magazynu. Akurat y, przy dostarczeniu pojawiły się pewne, pewne zniszczenia, a akurat przy kradnięciu nie martwcie się, akurat zniszczenia możecie tam zniszczyć, nie? Ważne, żebyście stara, starajcie się nie niszczyć pojazdu, gdy, gdy sprzedajecie, bo to jaka jest istotne, bo tam zarabiacie pieniądze. No i patrzcie, tutaj właśnie wygląda komputerek w magazynie i w tym właśnie laptopie tutaj właśnie sprzedajecie pojazdy. Właśnie o tym mówiłem. W tym laptopie sprzedajecie, to tutaj macie sortowania klasy wysokiej, średniej, standardowej. I tak wygląda. To i niestety jest cooldown, bo akurat sprzedawałem pojazd. Ale pokażę wam, gdy minie cooldown. Właśnie minął cooldown i wybierajcie, i są trzy poziomy. Jest prywatna, salon i dealer. I tutaj ma, macie prowizję. Prowizja to jest ile, ile zarobicie, a koszty, koszty tuningów, tyle ile musicie zabulić za bo koszty tuningu. I normalnie wartości są takie, że bez premii, ta dealer najlepsza opcja jest sto tysięcy bez premii i dwadzieścia tysięcy kosztów. U mnie jest razy, razy dwa, bo jest premia razy dwa na import eksport, dlatego wartości są podwójne. Jest tak, że wybieracie dealer, te dwa opcje, te pierwsze ignorujcie, tego nie warto brać no, pod, pod uwagę. I gdy, gdy tuningujecie pojazd, nie ma znaczenia, tuningujcie, byle żeby pojazd był stuningowany, nie ma, nie ma znaczenia jaki, jak pojazd stuningujecie. To nie wpłynie na, że pojazd znacznie być wa-, więcej wartościowy, że dostaniecie jakąś premię za, za, za lepszy tuning, nie ma znaczenia, po prostu tuningujecie, żeby był, był stuningowany pojazd. Po prostu byle jak, byle szybko, nie ma znaczenia. No i okej, gdy stuningowaliście, jak zobaczycie, sprzedaję ten pojazd na sesji prywatnej, gdy jestem sam. I pokażę wam dwóch przykładów, kiedy będę sprzedawał pojazd solo na sesji prywatnej i też sesji na, z graczami na pełnej sesji. I zobaczcie, jestem sam i gdy się pojazd sprzedaje solo, to pojawią się cztery fale botów. Więc polecam zatrzymać się na bo-, poboczu i zdjąć te właśnie te, te boty, co was a, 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 atakują. Trzeba ich atakować, rozwalić, bo potem uszkodzą wam pojazd. Więc za, zniszczycie, zniszczcie e, cztery fale, akurat to była pierwsza fala i jeszcze pojawią się trzy fale. Gdy zni-, e, rozwalicie te cztery fale, to oni się już postaną, postaną respić i dzięki temu możecie bez problemu mega mniej uszkodzeń dostarczyć pojazd. Ja tutaj się z nimi rozprawię.
Widzicie, druga, druga fala się akurat pojawiła. No i czekamy na, na kolejne dwie fale. No jak widzicie, po rozwaleniu cztery fale pojazdów już się przestają pojawiać i teraz możecie bez problemu swój pojazd dostarczyć, nie obawiając się uszkodzeń pojazdu. No i widzimy się przy nabywcy. No jak widzicie, na premii na w G T A Online dostałem dwieście tysięcy za jeden pojazd. Normalnie będę dostał sto tysięcy bez premii. Także fa-, fajna, fajne, fajne pieniądze, nie? I dobra, i teraz przejdziemy dalej. No jak widzicie, jak sprzedałem solo pojazd, pojawił się cooldown, żeby trzeba poczekać dziewiętnaście minut. Normalnie jak się sprzedaje solo pojazd, to się czeka dwadzieścia minut, jak się sprzeda cztery pojazdy, to niestety trzeba czekać ponad czterdzieści pięć minut, więc takie są te cooldowny niestety. I teraz wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby trafić wysokie klasy. Ogólnie klasy standardowej i średniej są dziesięć marków samochodów, różnych marków samochodów. Gdy dostarczycie dziesięć różnych marków samochodów, to jest dwadzieścia, bo ogólnie magazyn mieści czterdzieści pojazdów. I gdy, gdy dostarczycie dziesięć standardowych, różnych, nie może się powtarzać ta marka samochodu, dziesięć standardowych, dziesięć y, średnich i ogólnie wysokich klas jest dwanaście. I nie możecie przekroczyć trzydziestu dwóch pojazdów, bo gdy przekroczycie trzydzieści dwa pojazdy, to niestety pojazd wam mo-, może się powtórzyć. I to właśnie widzicie, przy właśnie przykładzie mam dwa, dwa z Entity, akurat to jest źle. Nie możecie mieć dwa takie same samochody, może, musicie mieć tylko jeden taki, taki inny, różne pojazdy musicie, musicie mieć, dziesięć, dziesięć z różnych pojazdów. Tak to działa. I gdy będziecie mieć, mieć, będziecie mieli dziesięć standardowych, dziesięć średnich i maksymalnie dwa-, dwanaście wysokich klas, to zawsze będziecie dostawać, yy, namierzanie pojazdów wysoka klasa. Tylko po prostu, gdy macie dwanaście pojazdów, to musicie część sobie sprzedać, żeby sobie zwolnić miejsce, żeby nie przekroczyć dwu-, trzydziestu dwóch miejsc magazynów. I wtedy możecie namierzać wysokie klasy i cały czas mieć wysokie klasy. A teraz przejdźmy do, do kolekcji, nie? Jak widzicie, jak gromadzić kolekcję. Każda y, kolekcja ma unikalną tablicę rejestracyjną. I żeby trafić kolekcję, to musicie zważyć na, na, te, na te liczby na tablicy rejestracyjnej. Jak widzicie, ja zgromadziłem wszystkie kolekcje, jakie są w G T A. Akurat tutaj część już sprzedałem wcześniej, akurat te. Akurat polecam tą kolekcję, tą ostatnią na samym dole, ona jest naj-, najbardziej opłacalna. I tą. Ewentualnie te rajskich ptaków. Te trzy kolekcje są najbardziej opłacalne. Na, na tych trzech kolekcjach się skupiajcie. Bo pozostałe są mniej opłacalne, bo ciężko jest je trafić. Więc akurat gdy robicie sprzedaż, zbi-, zbieracie pojazdy i widzicie, jaką macie kolekcję, to akurat polecam wam te trzy, trzy pojazdy, te trzy rodzaje kolekcji. One są najbardziej opłacalne, polecam, bo fajnie można na, na tych kolekcjach zarobić, na tych, na tych trzech.
I dobra, teraz przejdźmy dalej. A teraz wam pokażę sprzedaż pojazdu z graczami na sesji publicznej. Jak widzicie, namierzam pojazd, biorę sobie wysoką, wysoką klasę, najbardziej opłacalna, na przykład osiemset jedenaście, która nie, nie jest z kolekcji. Oczywiście bierzemy dealer, najbardziej opłacalną opcję. Tuningujecie byle jak, byle żeby pojazd był stuningowany, to nie ma akurat znaczenia. Tutaj byle, by szybko, koła, tak dalej, lakierowanie. Ok, wychodzimy. I zobaczcie. Yy, różnica jest taka, że na sesji publicznej nie będzie was gonić boty. Bo dzięki temu wtedy gra jest tak ułatwiona fajnie, że gdy sprzedajecie pojazd sami, no to wtedy atakują was boty, ale jak jesteście z graczami, to boty was nie będą gonić. I zobaczcie, żeby y, gracze was nie, nie zobaczyli, to polecam wam aktywować ukrytą organizację przez menu interakcja, jak wam pokazywałem tam przed, chwil, przed sekundą. Aktywujcie ukrytą organizację, bo dzięki temu ukryjecie się i też również ukryjecie swój pojazd i wtedy gracze was nie zobaczą. Wtedy was nie zaatakują gracze. Akurat przy, przy dzwonieniu Lestera akurat Lester nie zadziała, bo Lester ukrywa tylko was jako gracza. Pojazdu wam nie ukryje, więc tylko i wyłącznie ukryta organizacja. I oczywiście dostałem sto tysięcy premii. Jak widzieliście, dostałem dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. A powinien dostać dwieście tysięcy, bo akurat gdy sprzedajecie pojazd z graczami, to też, też wam wpada dodatkowa premia za graczy. Więc polecam, polecam wam też yy, te sprzedawać też yy, z graczami te pojazdy, bo wtedy wam wpadnie dodatkowa premia za graczy, więc polecam, nie? Kolejna sprawa. Jak widzieliście, miałem też cooldown na pojazd sprzedaży import export. I ogólnie nie zmieniajcie sesji, bo przez to jak zmienicie sesję i cooldown wam jeszcze nie minie, ten cooldown znowu powróci. Znowu będziecie mieli dwadzieścia minut w przypadku jak sprzedacie jeden pojazd. Także nie zmieniajcie sesji, gdy macie cooldown na pojaździe import export, ten, bo ten wam cooldown nie zniknie. Musicie przeczekać to na jednej sesji, gdzie sprzedajecie pojazd, bo ten cooldown wam nie zniknie. Także przeczekajcie yy, ten, ten delay czasowy, bo inaczej wam nie zniknie. Gdy ten upływ, upływ czasu zniknie, to wtedy yy, możecie sesję na spokojnie, bezpiecznie zmienić, bo wtedy cooldown wam już wam zniknie. Tylko jak ten cooldown jest i zmienicie sesję, to wtedy wam to nie zniknie, więc tak, tak mówię. A teraz wam pokażę, jak wygląda kolekcja. Jak, jak, jak wygląda sprzedaż kolekcji. Jak widzicie, miałem akurat sprzedaż kolekcji niestety wymaga pewnych pomocników, yy, no znajomi yy, tego, to może macie pomocników po prostu. Ja akurat sprzedaję yy, tych rajskich ptaków, ten, ten trzeci najbardziej opłacany, yy, opłacana kolekcja i wy zobaczcie, kolekcja nie wymaga tuningu, akurat już od razu wjeżdżacie, wjeżdżacie z magazynu. Więc kolekcja, kolekcja się nie tuninguje, kolekcja się od razu yy, zaczyna.
No i tutaj odpalam ukrytą, ukrytą organizację, żeby nas nie, nie widzieli nas i pojazdów, że nam nie, nie, nie zniszczyli. I patrzcie, prowizja pięćset dwadzieścia tysięcy za cztery pojazdy z kolekcji, ale plus jeszcze premia za graczy, premia za, premia za kolekcję też wpadnie dodatkowa, zaraz zobaczycie. I ważna uwaga, gdy, gdy sprzedajecie kolekcję, wasi znajomi nie mogą wjechać do punktu y, dostawy, tylko wy musicie wjechać, że wasi znajomi muszą wam y, postawić pojazdy, y, nie, też nie za, za blisko celu, bo was, was też wciągnie do tego celu, więc też trzymacie pewny dystans od celu, żeby was też nie, nie wciągnęło, bo, bo wy musicie dostarczyć pojazdy. Akurat to, to dotyczy kolekcji. Normalne pojazdy bez kolekcji wasi znajomi mogą wjeżdżać do celu, ale ważne, żeby, że jak, jak sprzedacie kolekcję, to żebyście wy jako, jako prezes wy wjechali do pojazdu, bo dzięki temu dostaniecie jeszcze większą premię za kolekcję, bo wtedy jak wasi znajomi wjeżdżą na, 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 na ten punkt, wtedy wasi znajomi dostaną tę premię za kolekcję. Wiecie, wiecie, rozumiecie, o co chodzi, nie? Po prostu wy wjeżdżajcie do celu, gdy macie kolekcję, bo wtedy wasi znajomi dostaną tą kasę, a nie wy. Za, za ten jeden pojazd, to, który wasz, wasz znajomy ma. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i zobaczcie, najpierw ja wjeżdżam jako pierwszy do, do kontenera, dostarczam swój pojazd, który ja miałem, a moi znajomi czekają, aż ja wezmę te pojazdy. Postawili mi pojazdy, żebym ja dostarczył do, do, do celu. I zobaczcie, tak przynosi kontener, dostarczam kolekcję pierwszą. Kończy się cutscenka. I akurat moi, moi znajomi czekają, aż ja odbiorę, odbiorę pojazd kolejny. I patrzcie, tam mam moje trzy kolekcje y, y, pozostałe. Biorę kolejne, a moi znajomi po prostu czekają, gdy ja dostarczę ten, te, tą kolekcję. Tak to właśnie działa, że kolekcję y, wy dostarczacie, a normalne pojazdy y, z Import Export nie, nie kolekcje, to akurat wasi znajomi mogą, mogą dostarczyć. O, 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 o to mi właśnie w tym chodziło, właśnie w tą kolekcję. Dobra, dostarczę y, ja kolekcję. No i będzie podsumowanie odcinka.
I zobaczcie, ile dostałem za tą, za tą sprzedaż kolekcji. dziewięćset tysięcy, bo prowizja za same samochody i czterysta, czterysta tysięcy za premię za kolekcję. I jeszcze plus premia za graczy. Za te cztery pojazdy z kolekcją, z graczami, dostałem milion sześćset tysięcy. Czajcie to? Milion sześćset tysięcy i jeszcze premia za, normalna premia za import eksport. I jeszcze pięćset pięćdziesiąt tysięcy wpadło. Więc polecam niektóre kolekcje wam też sprzedawać. Także podsumowanie. No, kupujecie biuro, kupujecie magazyn, jaki wam się podoba, nie ma znaczenia jaka to lokalizacja. Yy, robicie blokady pojazdów, żeby wam się nie trafiała standardowe i średnie klasy, czyli najpierw na początku, gdy macie pusty magazyn, dostarczajcie dziesięć standardowych, różnych pojazdów, nie może się, nie może się pojazd powtarzać, średni dziesięć pojazdów i gdy, gdy macie, to będziecie mieli dwadzieścia pojazdów standardowych i średnich, zawsze będą się teraz wam trafiać wysokie klasy. I na tych wysokich klasach się skupiajcie, bo wysokie klasy są najbardziej opłacalne, najbardziej dochodowe. No i tuninguje, tuningujecie pojazd u opcji dealera, bo jest najbardziej opłacalny. Dostarczacie też, możecie yy, wejść sobie na sesję publiczną, żeby dostać jeszcze premię za graczy. I tak właśnie tak zarabiacie sobie na import eksport. Bardzo fajny, prosty, przyjemny biznes. Polecam każdemu. Troszkę taka fajna odskocznia od Cayo Perico i kasyno. Także zarabiajcie, korzystajcie z tej, z tych promocji, co Rockstar wam dał za, za biuro, magazyn, kupujcie, bo ci, póki macie okazję i zarabiajcie na Import Export, bo wiadomo, dwunastego grudnia nowe D L C. Także zarabiajcie. Także to tyle. A, jeszcze taka jedna informacja, widzowie. To jest pierwszy odcinek, który nagrywam na nowym mikrofonie. Także e, oceńcie, jak mnie słychać po moim głosie, jak, jak mój głos zbiera mikrofon nowy. Także oceńcie. Także to tyle. Jeszcze na koniec po, e, pozdrowię donatorów i wspierających. Ok, donatorzy. Kamień, kolega, yy, Szymstal i Dominik. Dziękuję wam za wsparcie kanału, mega doceniam, bardzo dziękuję. I ogólnie jeszcze wspierający, yy, Sekiro, live sponsor, yy, Topik, Standard sponsor, bardzo dziękuję. I Dominik. Także dziękuję wam wszystkim za wsparcie kanału. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Dzięki za wsparcie. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie, jak wam się film spodobał i wam pomogłem w poradniku na import export. Żegnam się z wami, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!